Witam. Powoli się zbliża koniec marca. Myślałem, że po zmianie tego rządu się coś zmieni w kwestii wycinania lasów. Ale chyba się bardzo pomyliłem, bo zobaczcie, co tu jest. Te, te wycinki miały się skończyć, a jak widać, wycinki trwają nadal. I to naprawdę w dużej ilości. A tu, tu dojeżdżam do obwodnicy, tam od strony Skierniewic. <clears throat> I zawsze było. Skręcałem sobie tam w lewo na grzybki, ale w tej chwili ta droga jest tak rozjeżdżona ciężkimi pojazdami, że tam ciężko jest przejechać. No, spowodowane jest to właśnie wywożeniem drzewa z lasu i dostarczanie tutaj na, na tą drogę, żeby łatwiej to było wywieźć. No, zobaczcie, ile tego drzewa tu leży. No, myślałem, że to się ukróci jakoś, ale jak widać, nie bardzo się to ukróciło. Nadal wyrąb jest na potęgę. Niszczą nam las, niszczą nam miejsca na zbieranie grzybów. Sorry, że tak trzęsę, ale ta droga jest tak rozjeżdżona, że po prostu no, to jest kupa dołów i takim malutkim pojazdem jak mój to ten obraz nie jest za stabilny. Ciekawy jestem, jak długo to jeszcze potrwa na razie.